Dzień dobry serdecznie, Ameryka po polsku. Witamy pana Jacka Magdonia.
Na Kongresie sześćdziesięciu Milionów reprezentuję samorząd województwa podkarpackiego, a obecnie pełnię funkcję przewodniczącego Komisji Łączności z Polakami za granicą Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Prywatnie pracuję w Instytucie Pamięci Narodowej, konkretnie w Biurze Edukacji Narodowej, jestem edukatorem i całe życie zajmuję się historią, szczególnie historią Polski.
Co Sejmik Podkarpacki robi na Kongresie sześćdziesięciu Milionów? Skąd to wszystko się wzięło, jak to wszystko się łączy?
Duży udział w, w tym przedsięwzięciu mają ludzie z Podkarpacia i w naturalny sposób my, samorządowcy, zostaliśmy włączeni w to przedsięwzięcie, bo przecież u nas na Podkarpaciu z każdej rodziny, z każdego domu ktoś był w Stanach, jest w Stanach albo będzie w Stanach, więc trudno nie być na takim wydarzeniu, jakie ma miejsce tutaj w Buffalo.
Czyli można powiedzieć, że każdy z tamtego regionu jest na bieżąco z tym, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, na bieżąco z tym, co się dzieje w Polsce, prawda?
Rzeczywiście ta korespondencja jest w dwie strony. My dobrze orientujemy się w różnych meandrach polityki amerykańskiej. Równocześnie nasze rodziny biorą udział w różnych dyskusjach takich politycznych dotyczących tego, co się dzieje u nas w Polsce, na Podkarpaciu czy w konkretnych powiatach i gminach. Ta łączność z Polakami za oceanem jest przecież bardzo długa, bo nasi przodkowie wyjeżdżali już w siedemnastym wieku do Ameryki, czy wypływali, a ta emigracja i ekonomiczna, i polityczna z drugiej połowy dwudziestego wieku, no ona jest nam znana i stąd te kontakty są i rodzinne, i takie też przyjacielskie, bo trzy miasta właściwie, czyli Chicago, Nowy Jork i Buffalo, to są trzy miasta, które są bardzo bliskie wszystkim na Podkarpaciu.
Czy można powiedzieć, że w związku z tym reszta Polski powinna się uczyć od Podkarpacia kontaktów z zagranicą, kontaktów z Polonią w Ameryce na przykład?
Muszę powiedzieć, że Podkarpacie jest, ma swoją specyfikę i my troszeczkę inaczej wybieramy w polityce, mamy swój też taki stosunek do gospodarki. Jako województwo podkarpackie mamy bardzo wysoki współczynnik absorpcji środków z Unii Europejskiej, bodaj drugie miejsce w Polsce. To wynika z tych doświadczeń, jakie nabyli nasi mieszkańcy przez wieki. Obcowanie z wolnym rynkiem, obcowanie z wolnością, z demokracją to była codzienność i w okresie komunistycznym najtrudniej było złamać ludzi z południa Polski czy przekonać do ideologii komunistycznej, no bo ludzie widzieli, jak funkcjonuje i wolny rynek, i demokracja w Stanach Zjednoczonych.
Co instytucja lokalna, tak jak samorząd podkarpacki, ma do zaoferowania Polonii amerykańskiej? Jak możemy rozwinąć tą współpracę? W którym kierunku możemy podążać?
Oczywiście taka tradycyjna forma współpracy to jest to, co nas łączy, czyli wspólna tradycja i kultura. W Rzeszowie co kilka lat gościmy festiwal Polonijny, folklorystyczny. Akurat teraz, kiedy rozmawiamy, w Rzeszowie i na Podkarpaciu przebywają zespoły folklorystyczne z całego świata, od Syberii aż tam gdzieś po Amerykę Południową. Polacy się jednoczą akurat w Rzeszowie. Ostatnio miał miejsce ślub pary z Australii, pary Polaków, którzy postanowili w Rzeszowie zawrzeć związek małżeński. Także to jest ten grunt, na którym Polacy się spotykają, ale oczywiście to chyba dla wszystkich jest oczywiste. Natomiast jest szereg takich obszarów, z, z, którym, z którymi my tutaj wychodzimy naprzeciw. Podkarpacie jest obszarem wpisanym w taki projekt, który nazywa się Dolina Lotnicza. Wiele przedsiębiorstw z branży lotniczej i kosmicznej lokuje już swoje placówki na Podkarpaciu. Jest oczywiście Sikorski w Mielcu, jest M T U, jest Snecma, też z, szerzej z firm amerykańskich Pratt and Whitney. Także my mamy tą świadomość, że wiele elementów silników lotniczych, choćby do F szesnaście, czy śmigłowce Black Hawk, czy powiedzmy silniki do samolotów typu Boeing są w jakiejś części złożone z tego produktu, który jest na Podkarpaciu. Na Podkarpaciu również funkcjonuje już od jakiegoś czasu placówka Polskiej Agencji Kosmicznej. Na Politechnice Rzeszowskiej mamy kierunek lotniczy, kierunek bardzo elitarny. To wszystko powoduje, że mamy również kadrę inżynierską, która radzi sobie, radzi sobie dobrze w tej branży i to chcemy rozwijać i to szczególnie we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi. Oczywiście Podkarpacie to też województwo specyficzne ze względu na pogranicze. No, na wschód od nas jest granica z Ukrainą, czyli jest to granica i Unii Europejskiej, i granica NATO. Nasz wschodni sąsiad jest w tym momencie w bardzo trudnej sytuacji, w sytuacji konfliktu zbrojnego, geopolitycznej i my też chcemy inwestować w bezpieczeństwo. To szeroko pojęte, bo oczywiście to, co nas szczególnie w jakiś sposób motywuje, to nasza historia, bardzo trudna historia. I mamy świadomość, że bez pomocy sojuszników Polska sama sobie nie da rady z wieloma takimi ogromnymi geopolitycznymi problemami, ale tutaj obecnie te plany ulokowania w Polsce jednostek armii amerykańskiej na stałe bardzo nas cieszą i liczymy, Również, że jakiś komponent U S Army będzie na Podkarpaciu.
Począwszy przez integrację na podstawie zabawy, muzyki, śpiewu, tańca, e, przez obronność kraju i współ-, wspomaganie partnerów, przez, e, produkcję, e, konkretnych elementów do bardzo poważnego uzbrojenia amerykańskiego. Miejmy nadzieję, że teraz następnym krokiem będą samoloty F szesnaście, F trzydzieści pięć, a nie F szesnaście. Co jeszcze macie zaofer-, do zaoferowania przeciętnemu Polonusowi? Co, e, człowiek zamieszkujący Stany Zjednoczone, który przejedzie się na Podkarpackie, powinien wiedzieć, z czego powinien skorzystać?
Tutaj oferta jest bardzo rozległa. Bardzo osobiście zachęcam do korzystania z atrakcji turystycznych. Oczywiście dla tych, którzy lubią to, turystykę aktywną, to wędrówki w Bieszczady, w Beskid Niski, ale też w Roztocze, które, na Roztocze, które jest mało wyeksploatowane. Jeśli ktoś chce odpocząć w ciszy, w, w, tam gdzie jest czyste powietrze, czysta woda, to warto z tego skorzystać. My mamy również inne atrakcje, które może są istotne dla takiego turysty niszowego, choćby ta turystyka sentymentalna. My wracamy w rodzinne strony, lubimy wracać w rodzinne strony. No, niestety wielu Polaków, szczególnie Polonusów, nie może odwiedzić miejsc, gdzie zamieszkiwali przodkowie w Polsce, dlatego że te tereny już są na terenie poza Polską. Tutaj i Rzeszów, i Przemyśl są tymi miastami, które, które są dobrą bramą wypadową na wschód. Mamy doskonałe obecnie połączenia kolejowe z Lwowem. Także proszę mi wierzyć, siadając do, codziennie do pociągu w Lwowie, w Przemyślu jesteśmy w półtorej godziny już, w dwie godziny w Lwowie, a w sześć godzin w Winnicy, stolicy Podola. Także z Przemyśla można dzisiaj bardzo szybko i bardzo wygodnie. Standard pociągów jest bardzo wysoki, proszę mi wierzyć. Można dojechać bardzo szybko do Kijowa, do Odessy, do Lwowa, do Winnicy. To wszystko z Podkarpacia, z Rzeszowa i Przemyśla.
Co myślisz na temat idei, która jest promowana, e, w trakcie tego kongresu, Proud to be Polish? E, bądźmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Co mógłbyś dodać w tym temacie?
Trzeba powiedzieć, że nasza ponad tysiącletnia historia jest pełna bohaterów i wydarzeń, z których możemy być dumni. I przecież takie nazwiska jak Pułaski czy Kościuszko to jest marka znana w całej, światowa, to jest marka światowa. Tak, szczególnie nam jest bliski Pułaski. Mamy akurat teraz obchody dwustupięćdziesięciolecia Konfederacji Barskiej. Te obchody zostały rozpoczęte w ubiegłym roku. Sejm Rzeczpospolitej uchwalił, że rok dwa tysiące osiemnasty był też rokiem Konfederacji Barskiej, ale my w Rzeszowie w tym roku mamy dwustupięćdziesięciolecie walk o Zamek Rzeszowski, tam gdzie polegli konfederaci barscy. Są wydarzenia typu rekonstrukcje historyczne, ostatnio koło Nowego Żmigrodu, właśnie związane z samym Pułaskim. Można wybrać się właśnie na Podkarpacie, zwiedzić Te tereny dawnego pogranicza, gdzie Pułaski jako konfederat barski walczył z bronią w ręku. Mamy zresztą skwer Pułaskiego w Rzeszowie, mamy park poświęcony Polonii, a równocześnie też właśnie z Podkarpacia można wyruszyć na te historyczne Podole, na teren dzisiejszej Ukrainy i tam są też te strony związane z samym Pułaskim. Więc to tylko przykład jednego bohatera, którym możemy się pochwalić. Z Podkarpacia pochodzi przecież generał Władysław Sikorski, premier Rzeczpospolitej w okresie drugiej wojny światowej i również wódz naczelny. Może będzie to zaskoczeniem dla wielu, ale w czasie drugiej wojny światowej Igor Sikorski, ten wielki konstruktor wpisany w historię lotnictwa, szukał kontaktu z generałem Sikorskim, pytając go, czy nie są rodziną. Więc mamy tutaj znowu ten kontekst wschodni, który może być dla nas interesujący i powodować, że jesteśmy dumni, dumni z naszej historii. Generalnie trzeba powiedzieć, że wkład Polaków w, ten, w rozwój nowego świata był bardzo duży i znamy tutaj historię Jamestown i znamy historię choćby Chicago, walk o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Mamy tyle tych punktów wspólnych i to są też takie tematy, część takich bardzo oczywistych, ale są też takie tematy, myślę, mało znane Amerykanom, a bardziej znane Polakom, czyli choćby historia naszej konstytucji, Konstytucji trzeciego maja, w końcu Konstytucja Stanów Zjednoczonych, Konstytucja Francji i Konstytucja Polski, to są te trzy siąszczane konstytucje, więc pamiętamy, że w osiemnastym wieku byliśmy prekursorami wielu zmian, które prowadziły do nowoczesności. Więc polskość nie może by koja- nie może być kojarzona z czymś przestarzałym, wręcz odwrotnie, myśląc o Polsce, myślimy o czymś bardzo nowoczesnym, wyprzedzającym zupełnie resztę świata.
Co myślisz na temat Polonia United? Róbmy coś razem, bo róbmy coś wspólnie. Jak do tego podchodzi Podkarpacie?
Myślę, że jak, jak duża jest siła Polonii amerykańskiej, myśmy odczuli wtedy, kiedy staraliśmy się o wejście do NATO. Ten nacisk Polaków zza oceanu na władze amerykańskie był tak duży, że spowodował, że my weszliśmy do tego sojuszu jako pełnoprawny członek, a nie tylko partner dla pokoju. I ta historia z ostatnich lat, historia Europy Środkowo-Wschodniej, pokazała, że ten, kto jest na pokładzie, to ma pokój, a kto nie jest, prowadzi wojnę. Więc historia akurat naszego wschodniego sąsiada pokazała, jak ważne to były wtedy działania i kto wie, w jakiej dzisiaj byśmy byli pozycji na arenie międzynarodowej, gdyby nie ta pomoc Polaków z Ameryki. Ale oczywiście to są takie bardzo poważne tematy związane, no, myślę, że epokowe, ale mamy też wiele takich działań codziennych, które są bezwzględnie Konieczne do funkcjonowania choćby w tej gospodarce światowej. Przemiany dzisiaj technologiczne zachodzą tak szybko i one też są objęte pewnymi tajemnicami. Jeśli nie ma pewnego porozumienia, pewnego zaufania albo nie ma ludzi, którzy gwarantują, że partner, powiedzmy, z Podkarpacia jest wiarygodny dla partnera z Chicago czy z Nowego Jorku, amerykańskiego partnera, jeśli tych ludzi pośredniczących i gwarantujących nie będzie, no to pewne przedsięwzięcia w ogóle nie zaistnieją. Więc tutaj jest ogromna rola Polaków z Ameryki, żeby w tych przedsięwzięciach takich wybiegających daleko do przodu, wymagających zaufania, żeby pośredniczyli.